I tutaj towarzystwo przygotowuje się do startu, takie przynajmniej mam wrażenie. Zawodnicy powoli się ustawiają. Każdy trzyma swój latawiec w ręku. Jest sporo osób. Widzę, że pierwsze miejsca są pozajmowane, ale najważniejsze dalej jest puste, więc czekamy zobaczyć, kto na tym zasiądzie.
សូម ប្អូន ខាងមីក្រូ សូម microphone មួយទៀតមក បង បាទ សូមជួយ microphone មួយទៀតបាទ។
A tutaj jest jeden z największych latawców. Nie wiem, czy będzie puszczany, czy nie. Zobaczymy, to się okaże.
No dobrze, tu mamy zawodników wszędzie, którzy przygotowują się do występów, do zawodów. Wow, już się wszyscy poustawiali. Ewa pewnie o tym opowiadała, ale mówię, ja się przejdę jeszcze raz, bo chciałem zobaczyć, co oni tu mają wymalowane po prostu na tych. No oni oczywiście tam ktoś nie przemyślał, bo oni mają wymalowane od drugiej strony. Każdy z nich ma nałożony ten, nazwijmy to, łuk dźwiękowy. Brzęczyk, nie wiem. Nie zrozumieliśmy zasad niestety tego, ale może przejdę się od tej strony, proszę bardzo. To będę widział, co jest. Proszę, Czerwony Krzyż. Ma swoją ten, ma Kambodża ma swoje, tak? Reprezentację. Co następne mamy? Wow, to jest Angkor Wat, pięknie wymalowany. Pięknie wymalowany. Nie wiem, mam nadzieję, że nie przeszkadzam tutaj. Jest i dumna Kambodża, proszę bardzo. Ładne, ładne są te latawce. Zaraz będą startować. Chociaż ten tutaj z tym widokiem Kambodży podoba mi się najbardziej zdecydowanie. Ale taka moja uwaga i ciekawostka. Słuchajcie, ja nawet nie wymyślałem o tym, że te wstęgi to się do przodu ciągnie. Żebym pomyślał, że z tyłu, za latawcem mają być. A tu nie, latawce są w tym miejscu, a ogony są wyciągane do przodu. No i tu zdecydowanie po raz kolejny mój ulubiony, proszę bardzo.
Naprawdę ładnie pomalowany. No, czekamy tylko na start. No ale patrzcie, ludzi to się trochę zebrało, to jednak mówię, myśmy przyjechali ciutkę za wcześnie i po prostu ta impreza jeszcze się rozstawiała dopiero, bo tu jednak i widzów mamy, i latawców. Ja chyba po prostu się kręcę i przeszkadzam wszystkim, jestem w środku zamieszania. Ależ już zejdę, nie będę tym chłopakom przeszkadzał, niech puszczają latawce, niech się zacznie, niech się zacznie. Żebym tylko nic nie podeptał. No i moje dwa ulubione latawce. Angkor Wat i Kambodża. No, czerwony kambodżański, czerwony krzyż, oczywiście. No jest, zaraz pójdą. Chyba zaraz pójdą, tak mi się wydaje. A tu nie wiem, tu chyba siły lotnicze Kambodży wystawiły swój latawiec. Naprawdę macie na bogato. Uwaga, uwaga.
3 ចេញមក
Poszły, poszły.
បាទ
O!
មិនហើយ
អសុំម្ដងទៀតបាទ
សូម ម្ដងទៀត ដោយសារ មានការតាក់កន្ទុយឬមួយក៏ ការរៀបចំទីលានមាន ទិសកន្លែងណាមួយ
O, coś nie wyszło. Zaplątał się łowcę.
បាទ សុំចេញតិចបាទ
អធិស្ឋាន
Nie wyszło. Dadzą mu jeszcze raz wystartować?
បាទបងសុំសុំសុំសុំខិតតិចបាទណា
សូមជម្រាបអញ្ចេះពេលកណាខ្លែងហោះឡើងកន្ទុយនឹងវាវេ
បាទត្រឹមហ្នឹង ទៅ
No.
បើកណាវេតាក់ដូច្នេះធ្វើឲ្យរំខានដល់ការប្រកួត ណាសូម
Pierwsze śliwki
បាទសុំ
អធិស្ឋាន
robaczywki.
ម្ដងទៀតយកម្ដងទៀតបាទដោយសារមាន ការតាក់
សូម ក្រុមការងារជួយ សម្របសម្រួល បាទ
No lecimy, lecimy chłopaki.
បាទ
Dajecie radę, na pewno teraz się uda.
ឱកាសលើកទី2ត្រៀម 1 2 3ចេញម ក
Raz, 3, 2, 1. Start! Poszedł!
បាទសូមអបអរសាទរខ្លែងមន្ទីរវប្បធម៌
Nie wiem, czy go gdzieś widać na tym niebie.
បាទរំលឹក ដោយ ពណ៌លឿង មាសនិងមានក្បូរក្បាច់រចនា លោក ព្រះបាទព្រះជ័យវរ្ម័ននៅលើផ្ទៃ
No poszedł.
2 3ចេញមកនេះទៅ
សូមស្វាគមន៍ខ្លែងមន្ទីរវប្បធម៌សំទោសខ្លែងមានឈ្មោះថានាគទឹកជ្រែកអាកាស
Idzie, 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 idzie w górę.
បាទខ្លែងរបស់មន្ទីរធន
បាទ ចំពោះបងបង អ្នកថតនៅលើគ្នាឡើយ សូមប្រកាស បាទ ជើង កន្លែងថត ទៅទាញត្រង់ ទៅខ្លែងគេបាទ ឥឡូវនេះត្រៀមខ្លែងនៅលេខទី3 គឺជា ខ្លែងរបស់ រតនាគារ ខេត្តសៀមរាបមានឈ្មោះថា
Ja tam się nie będę tutaj szczypał, tylko po prostu złapię ich tutaj. Cyk. No i zobaczymy, jak ci wystartują.
រតនាគារខេត្តសៀម រា ប
Szkoła Ekonomii i Finansów, proszę bardzo. Rusza.
នៅ
Rusza, rusza, wyjdzie, nie wyjdzie?
ចេញមក
បាទ រតនា គា រខេត្តសៀមរាបសូមស្វាគមន៍
Poszedł do góry gdzieś.
ឲ្យមនុស្សធម៌ទាំងអស់គ្នាមួយត្រៀមនៅត្រៀមនៅបាទសូមមើលទង់របស់គ្រូមួយពីរចេញមក
បាទសូមស្វាគមន៍
មួយ
បាទ សូមជម្រាបបងប្អូន
Jeden. Start, lecimy chłopaki, lecimy. O!
សូមស្វាគមន៍ដាច់កន្ទុយមួយហើយប៉ុន្តែនៅតែហោះឡើងទៀតបាទ
Jest, poszedł, poszedł, idzie, pnie się w górę.
រដ្ឋបាលក្រុងរុនតាឯកសែនជ័យសម្រស់រុន
Wielki przegrany, wielki przegrany rusza jeszcze raz. Proszę bardzo, zobaczymy jak to pójdzie teraz.
ឱកាស លើក ទី 2រួចរាល់នៅ
No lecisz, chłopie, lecisz.
ត្រៀម1 2
O!
អបអរសាទរ ខ្លែង វិទ្យាល័យអរញ្ញសាគរ CSC មានឈ្មោះថាឥន្ទ្រីសំរិទ្ធអរញ្ញសាគរ
Teraz to jest! O! No i zobaczcie teraz, gdzie ja się wybiłem. To jest miejsce, gdzie oni robią te latawce. A tu są jeszcze takie duże. To jest taka, jakby powiedzieć, no nie wiem, warsztat latawcowy. Ha! Zawody latawców od zaplecza, proszę bardzo. Nie wiem, czy one dzisiaj będą wszystkie startować, czy one są w jakiśkolwiek sposób tu mierzone i są różne konkurencje, ale zobaczcie, tak to wygląda wszystko. Trochę od zaplecza. O, USA nawet. Jakiś dziwny team. YouTube, proszę bardzo, Telegram, Facebook. Czego tutaj nie ma? Jacy sponsorzy do tego latawca, to już nie wiadomo, jak on dalej poleci.
Patrzę i widzę, że Alan chyba chce kupić mi samochód. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Nie, tak z ciekawości to tylko przyszliśmy zobaczyć.
Ale wiesz co?
Jest piękny.
65 tysięcy, no chyba bym za niego nie dał 60.
65?
Tak. Chyba bym za niego nie dał 65.
No to chyba, wiesz co, no chyba nie. 40 to jeszcze by się tak można było się zastanawiać nad, wiesz, jakimś...
40 jeszcze bym chwycił, tak? Ale tak, przy 40 bym się zastanawiał, tak? Bo jest ładny.
No ale nie ten, nie 60.
Ale nie 60.
Nie, nie.
No, dobra. To nic z tego nie będzie, lecimy dalej. Ale pokaż w środku jeszcze.
Ale patrz, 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 otwierasz. Siedzenie ci się wyjeżdża do tyłu, żeby ci się łatwiej siadało.
Ty no, ale fajnie, no, rzeczywiście.
Nie, no jest elegancki samochód, elegancki, ale...
No, bardzo ładny jest, tak. Bardzo ładny, dopieszczony, z każdej strony widać. No, ale fajny, fajny, rzeczywiście jest.
Tak. Patrz, ono się zacznie pewnie przesuwać do przodu. No.
No, jedzie do przodu.
Ładna, ładna wersja samochodu, ładna.
Śliczny. No, dobra. Alan skręca, montuje film, a ja robię rosół. Wrzuciłam coś, co nie wiem, co to jest. Wygląda na jakąś rzepę, na jakieś rzodkiewki. Prawdopodobnie to wszyscy dodają tutaj, więc podążamy ich śladami wytartymi. Jest seler naciowy, marchewka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do tego mamy jakieś inne przyprawy, a ja lecę po wodę. Można powiedzieć, że smak rosołu za bardzo się nie różni od naszego. Wygląd też jest fajny, jest bardzo klarowny. Ma marchewkę, jest dużo pietruszki, wszystko to jest tak jak trzeba. Teraz gotujemy makaron i będziemy zajadać.
Słuchajcie, przyszliśmy porozmawiać na temat zamówienia stolika na Sylwestra. No, miejsce wygląda, no jak wygląda po prostu. Stolik nie będzie nas kosztował nic, musimy zamawiać tylko jedzenie i... Widziałeś tam te alkowy, tam co są? Zobacz, tu masz na ten.
Masz takie prywatne miejsce, a to jest tylko na 6 osób.
A tu jest tylko na 6 osób.
Ciemno.
Tam mamy jeszcze, chodź. Chodź, chodź, chodź. A tamte nie są na więcej.
Tamte są małe. Ej, okon.
Co?
Tutaj są.
No bo tam są jeszcze te. Ale tam też się nie zmieścimy w tyle osób, co?
Nie, tam jest malutkie też.
Dobra. No to co? No to pozostaje nam
I tam.
tutaj. No dobra, no patrz. Skoro przygotowują jedzenie jakieś jest. Także ten nie jest źle, no. Diamentowy Pałac. Po motor idziemy, kochanie.
Tak. Zdaję diamentowy pałac.
Ho.
A te budki wyglądają w ten sposób. Jest tutaj w ogóle stolik. Wszystko jest bardzo takie schowane i ładnie to wygląda. Taką prywatność daje. Ale nie jest duża, jest na jakieś 6 osób tylko.
Ale słuchajcie, to nie jest złe. To nie jest złe miejsce tak naprawdę, wiesz.
No, to jest fajne miejsce tak naprawdę, no.
Jedziemy, jedziemy, a przed nami takie koło. Właściwie to jest, można powiedzieć, że Siem Reap Eye, nie?
Tak.
I zmienia kolory.
Nie wiem, może podjedziemy w drodze powrotnej, a na razie lecimy.
No, ładnie to wygląda.
Nie, ładnie wygląda, ładnie.
Aha, ale chyba a nie, kręci się dalej. Myślałam, że zatrzymali to.
Kręci, kręci, tak.
Mhm. O, i zmieniły się kolory. Fajnie.
Fajnie.
To jest Angkor Eye. Nie jest Siem Reap.
Co?
To jest Angkor Eye.
Duże, ładne.
No, ładny jest.
Ale zobacz, znowu, zobacz, nic się nie dzieje.
Tak, ale pusto.
Wszystko pozamykane.
Pusto wszędzie, no.
Wszystko pozamykane, to się nic nie dzieje po prostu.
Przecież tutaj powinno wrzeć, tak?
Tak.
Być zabawa i tak dalej, i tak dalej. Pełno ludzi, dzieciaków, wszystkiego, tak.
Dzieciaki, coś tam, tak. Nic.
No, szkoda.
A ile wejściówka na to?
Szkoda, bo to jest i to nawet chyba, ja nie wiem, czy tam ktoś jest w ogóle w tych wagonikach, nie?
No nie, no nie ma, no się kręci, bo kręci, Ewa.
Aha, i to jest to miejsce tutaj. Czyli tu są kasy.
Ticket price, masz 12.
Adult, czy jest po 12 i dziecko po 6. Czyli jak chcesz wejść, czekaj chwileczkę, no to masz już 20. No 24, nie? A większa grupa to już jest też inaczej, nie? No tak. Taką wiesz, szkoda, że to puste wszystko jest, bo to naprawdę powinno się dziać.
<coughs> Słuchajcie, no nie, to nie jest jakoś tam, no na europejską standardy to jest bardzo tanio, ale na tutejszej infrastrukturze.
No tak, jak na tutejsze jest bardzo drogo tak naprawdę. Śliczną choinkę mają tutaj.
Chodź, rogaczku, chodź. Co? Tak patrzyłaś?
Patrz, do kogo tak się uśmiechasz?
Do kogo się uśmiecham?
No nie wiem, właśnie się patrzyłam.
Tak, uciekam, bo się spieszymy. <laughs> Dziękujemy bardzo.
Znaczy ja jestem zajęty, akurat muszę lecieć już.
A ty jest, aha, lecisz.
Do roboty lecę po prostu.
No dobrze, dziękujemy bardzo.
Dzięki.
No. Trzymaj się.
Jutro będą napisać, czemu się z nimi zadajecie.
No, no pewnie, że tak.
Tak. To na pewno. To na pewno, nie ma o czym mówić.
O, rozwodowe jest.
O! Ach, ile tego...
Ona tylko zbiera. Weź tylko kota nie puszczaj. Zbiera rozwodowe tylko. Nie?
Chichi!
Pa, pa, dziękujemy. Pa.